No tak, w mózgu wszystko się znajduje. Nasze wrażenia, fakty, to, czego się nauczyliśmy, rozpoznawanie przedmiotów, twarzy, ludzi, języki obce, których się nauczyliśmy, obsługa komputera i to, że kiedyś się nauczyliśmy jeździć na nartach czy na rowerze, mimo braku praktyki po wielu latach, po wielu dekadach powinno się pamiętać. No ale niestety nasz mózg też się starzeje. Gdzieś po czterdziestym roku życia praktycznie starzeją się i tracą na funkcjonowaniu, na swojej wydolności wszystkie narządy, nerki, serce, mięśnie zanikają, kości, prawda, słynna osteoporoza, tej masy kostnej jest coraz więcej. No i to samo dzieje się z mózgiem. Praktycznie po pięćdziesiątym roku życia nasze neurony w mózgu stopniowo ulegają obumieraniu, jest to proces nieodwracalny. Brakuje również tak zwanych mediatorów, dzięki którym przez synapsy mózg może się komunikować między poszczególnymi obszarami. Gorzej się syntetyzują białka, które też odpowiadają między innymi za pamięć. Odkładają się pewne złogi metaboliczne, takie śmieci. No i niestety ten mózg zestarze-, starzejący się powoduje, że wolniej się uczymy.